Cześć! Z tej perspektywy ten pokój mieliście okazję już kiedyś zobaczyć na krótkim filmie z remontu pokoju Marysi. Czas na zmiany. Czas na to, żeby ten pokój stał się znowu moją i Uli własnością. Pora na urządzenie sobie tutaj pięknej sypialni, natomiast rzeczy Marysi powędrują do dużego pokoju, gdzie razem z siostrą Gabrysią zamieszka na trochę dłużej. Jak to wszystko będzie przebiegało? Zobaczcie na krótkim filmie poklatkowym typu timelapse, bo to moja ulubiona forma prezentowania treści wideo. Zmiany, zmiany, zmiany. Po ogarnięciu rzeczy córki Marysi, zdemontowaniu listew, zabezpieczeniu podłogi, oklejeniu szafy oraz okna i zagruntowaniu ścian. Pora na małe szpachlowanie dziur, które pozostały po pineskoplastelinie i obrazkach, których już tutaj nie będzie, albo będą w innym miejscu. No i może pierwsze malowanie. Szpachlowanie. Czas na dalsze malowanie, drugie malowanie. Trudno powiedzieć jakie, bo część ścian pomalowana jest półtora razy, sufit pomalowany jest raz, więc no chyba po prostu ciąg dalszy remontu malujemy. Właściwie to sam maluję. Sorry za ten mój niezbyt uroczy strój remontowy, ale wybrałem po prostu najgorsze spodnie i koszulkę, które i tak pójdą do śmieci. Grzejnik niezbyt urokliwy i starego typu, ale ciągle grzeje i w sezonie grzewczym nie ma w ogóle możliwości, żeby go wymienić, więc nawet się nie zastanawiam, czy będę to robił. Ale na pewno będę chciał go pomalować. Rury zostały białe, długo walczyłem o to, żeby były w kolorze czarnym. Niestety nie przeszły takiej, nie otrzymały takiej zgody, więc rury wymalowane są na kolor biały, natomiast grzejnik pomaluję na czarno. Będzie zupełnie czarny, a żeby to uzyskać, no muszę odpowiednio zabezpieczyć ten teren, więc teraz okleję sobie całą tą komorę tutaj za grzejnikiem, tak żebym mógł prysnąć go sprayem.
I zrobić go na wow. Maska <clears throat> musi być. Przydaje się w tych ciężkich czasach epidemii, żeby chronić się przed wirusami, ale świetnie też jednak chronić będzie moje płuca przed wdychaniem tego lakieru, który za chwilę się tu pojawi. Ja zaraz się odwrócę, jeszcze zakleję sobie folię, żeby smród nie rozprzestrzeniał się na całą chałupę. Szybko go prysnę, otworzę okno i pouciekam stąd, żeby dobrze się wywietrzyło. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Dotychczas wszystko było proste, ponieważ wykonywałem rzeczy, które wcześniej już robiłem nieraz. Natomiast teraz przede mną tapetowanie. To jest coś, czego jeszcze nie miałem okazji nigdy doświadczyć. Może raz w życiu widziałem, jak mama w domu to kładła, ale nie mam pojęcia, jak się za to zabrać. Instrukcja niby na kleju jest, więc spróbuję zgodnie z instrukcją. Najpierw jakąś pionową linię, potem klej do tapet, rozrobię, posmaruję. No zobaczę, jak pójdzie. No, trzeba próbować, bo na tej ścianie, która pozostała zielona, ma się znaleźć tapeta, ale najpierw muszę ją wytrzeć, umyć na spokojnie, żeby na pewno klej dobrze się przyjął. Więc ściera, gąbka, jakieś wiaderko i pucujemy lekko ścianę, a potem tapetowanie. Patrzcie na to. O i tak oto w świetle dziennym wygląda moje pierwsze tapetowanie. Podłoga czysta, sprzątnięta. Czas, żeby wjechało tu niestety jeszcze nie finalne umeblowanie tej sypialni, a cały mandżur, który znajduje się w dużym pokoju. A zresztą zapraszam ze mną. Jest trochę bałaganu w chałupie, bo wszędzie walają się narzędzia i materiały oraz rzeczy, które należy przemieszczać między pokojami. No i tutaj dzieje się dużo, ale za chwilę będzie działo się jeszcze więcej, bo muszę to wszystko zabrać, żeby pomalować ten pokój. Więc do roboty. Kamerę zostawię tam. No i będę powolutku znosił.
To już nie jest ten sam pokój, jak można zauważyć. Czas na to, żeby ogarnąć kolejny pokój. Oszczędziłem Wam już demontażu wszelkich rodzajów obrazków, przesuwania mebli. Teraz czas na zmianę koloru, czyli gruntowanie, malowanie sufitu, malowanie ścian i farbę magnetyczno-tabliczną. A potem ustawiamy meble i mieszkamy. O, plus przerzucenie zabawek i rzeczy. Trochę się zejdzie, ale miejmy nadzieję blisko do końca. Cześć! Jak widać, wjechał kolor niebieski, to będzie jedyna ściana pomalowana w tym pokoju na jakiś kolor. Oczywiście jest to pewnego rodzaju utrudnienie, bo teraz trzeba odciąć sufit, odciąć ściany, ściana mokra, więc muszę poczekać. No i dodatkowo zrezygnowałem z półek przy decyzji małżonki, właściwie to ona zrezygnowała, ja tylko zdemontowałem. Więc mam tutaj jeszcze taką dziurę po półkach, czekam aż wyschnie szpachla, żebym mógł spokojnie sobie to do końca pomalować. 2 godziny pyłosuchość, 4 godziny do ponownego malowania, więc jeżeli chodzi o kolor niebieski, to będę miał chwilę przerwy. Farba biała już w drodze. Dzięki uprzejmości szwagra Arkadiusza dostanę więcej białej farby, więc będę mógł spokojnie pomalować tę ścianę na kolor biały ostatecznie. Tam, gdzie widzę dziury, będzie czarny pasek farby tablicowo-magnetycznej, poodcinany też paskami białego i niebieskiego, więc tam będzie jeszcze trochę zabawy, no ale powolutku, powolutku, coraz bliżej do końca. Pora na coś wyjątkowego. Wisienka na torcie, prezent, bonus. Coś, co w pokoju dziecięcym powinno dzieciom przyspawić trochę radości.
Tym samym zająć się na trochę i pozwolić, aby ich pokój był piękniejszy. Dlatego zdecydowaliśmy się na fragment ściany magnetycznej wykończonej farbą tablicową, po której będzie można pisać kredą czy specjalnymi pisakami do kredy, a dodatkowo przyczepiać do tego magnesy. Farby magnetycznej mam aż 3 puszki, ponieważ zaleca się nałożenie minimum 3 warstw, żeby efekt magnetyzujący był wystarczający. Więc pora kończyć te malowanie i zabieram się właśnie za pierwszą warstwę magnetyzującej farby magnetycznej. To jest dzień piąty remontu, widać po ubrudzonym stroju i po rozgardiaszu, który tu panuje, aczkolwiek jest dobrze, ponieważ ściany są białe i niebieskie, częściowo też czarne, choć czarne ciągle jeszcze w malowaniu. Strasznie się tym maluje, brudzi wszędzie wszystko. Nie? Listwy przypodłogowe z podkopuły śnieżnej balkonowej już wydobyłem. Wszystko co trzeba praktycznie zrobione. Możemy tutaj teraz sprzątnąć, dlatego pora na krótki timelapse z tego oto widowiska, w którym szybko zmienia się dużo. Pstrykamy. Czy to już blisko końca remontu? Prawdopodobnie. Przynajmniej jest gdzie poleżeć. Ciężki dzień. 21. O 19 przyjechało. No to 2 godziny mamy łóżko. Tu niedokręcona.
Niedokręcona śrubka. Drabiniasta wjechała. Tablicówka jeszcze się kończy. Dobra, hopsasa. Drugi materiał. Jeszcze trzecie, mniejsze, pod spodem. Ale to zostawię sobie już na deser.